Ej, witam, witam, witam w ten chłodny poranek. Za moimi plecami stadion, a przed moimi krokami, a dokładnie o tam, przychodnia lekarska. Jak widać, właśnie idę sobie na szczepienie. Wiadomo przed czym. Ja niestety nie foliarz. Wolę mieć wszystkie szczepienia i być bezpieczny. Trzymajcie się cieplutko. Na razie. And after. Jeszcze raz. No, już po. Booster w organizmie buzuje, a my za chwilę idziemy na hot dogi. No bo przecież jest Winterfall, co nie? <laughs> Trzymajcie się cieplutko. Nasz Apple Market. I co bardzo fajne tutaj jest, to to, co jest nade mną. O, tam jestem ja.